Tytus Byczkowski, malarz, karykaturzysta, a także pisarz. Na swoim koncie ma już ponad 30 wystaw karykatur, pejzaży czy portretów. Może pochwalić się również wieloletnią współpracą z telewizją, gdzie rysował karykatury znanych osób i celebrytów polskiej sceny muzycznej oraz filmowej. Urodzony w Poznaniu artysta również pisze. Reportaże o życiu sław czy z planów filmowych nie są mu obce. Jednak od zawsze na pierwszym miejscu był rysunek.
Pisać to jest zawsze dłuższy proces. Z tym, że ja mówię z góry, że nie jestem pisarzem, robię to tak jakby dodatkowo, towarzyszące tej pracy twórczej.
Te dwie pasje, malarstwo i pisarstwo, wcale się nie wykluczają. Tytus Byczkowski ma dar łączenia tych dwóch dziedzin sztuki i książki, które wydaje, są nie tylko świetnymi reportażami, ale też albumami gromadzącymi karykatury i portrety.
Powstało kilka książek towarzyszących mojej działalności. Jeden z pierwszych to powstały w telewizji. Tam miałem kontakt z gwiazdami sceny estrady, z politykami i tak dalej, ponieważ w tym programie rysowałem gości zaproszonych do programu. I w oparciu o te spotkania powstała potem książka Moje życie, moja wiara, czyli artyści sceny i estrady o sobie.
Artysta również jest szczęśliwym mężem i ojcem. Syn malarza przyznaje, że czasami, szczególnie podczas pracy twórczej, lepiej ojcu nie przeszkadzać.
Jak już się za dużo chodzi albo przeszkadza mu, no to jest nerwowy, bo wiadomo, że wtedy wena twórcza trochę ucieka. Ale z reguły ojciec potrafi przyjść, chwycić pędzel i malować. Także artysta pełną gębą.
Góralski Przystanek to nie jedyne miejsce na Podhalu, gdzie można oglądać pracę Tytusa Byczkowskiego. Jego obrazy już niedługo będzie można obejrzeć w zakopiańskich galeriach.